Tak jest! szesnasty dzień sportowego kalendarza adwentowego. Let's go! Pamiętajcie, że jest to seria, w której codziennie, aż do świąt, staram się zrobić jakąś aktywność. Dzisiaj razem z Dominikiem padło na króla sportów rakietowych, tenisa.
Muszę przyznać, że lekka ekscytacja mnie złapała, bo z tych wszystkich sportów, które miałem ostatnio okazję próbować, e, squash, padel, tenisa stołowego generalnie ja lubię i dobrze wspominam z dzieciństwa, no to tenis naprawdę ma swój urok, można i przypierdzielić tą rakietą, można lobiki, podkręcone piłki, jakieś takie sprytne zagrywki, więc naprawdę to jest fajna praca, też na dużej przestrzeni, więc jest trochę biegania, zmian kierunku, podobna specyfika co do piłki nożnej wbrew pozorom, więc naprawdę była przyjemność z tego, wiadomo, graliśmy jak karakany, bo doświadczenia w tym nie mamy, ale mam poczucie, że jakby opanować te podstawy i nawet tak rekreacyjnie sobie iść, to jest to sport, który może dużo radości. Zresztą nawet na przestrzeni jednego treningu udało nam się już opanować trochę lepiej uderzenie, trochę porozkminiać, jak te piłki powinny iść, więc naprawdę to jest sport topowy. Oczywiście znowu no, wynajęcie kortu i tak dalej, więc nie jest to naj, najłatwiejsze w dostępie, ale sport polecam, różnorodność jest niesamowita. A uczucie, jak ziomeczka wpuścisz w maliny, najpiękniejsze na świecie, trochę tak jak w piłce e, połamiesz gościowi kostki, tak samo tutaj. Więc nie chciałbym tego tak zostawiać i chciałbym na tyle opanować tego tenisa, żeby móc iść i jakiś tam meczyk, e, gema, seta raz na jakiś czas zagrać, bo dużo pozytywnych rzeczy. Widzimy się jutro. Elo!